Witajcie, witajcie. Wojciech Popiela z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj będzie taki temat. Porozmawiamy trochę sobie o U X, optymalizacji konwersji i o S E O, czyli o pozycjonowaniu, czyli osiąganiu wysokich pozycji w wyszukiwarce Google i tych wszystkich czynnościach, które wykonują pozycjonerzy, żeby właśnie strona, którą pozycjonują, no te, te ranking osiągała. I teraz tak, wczoraj byłem na grupie projektowej, to jest takie spotkanie u jednego z klientów, gdzie spotykają się przedstawiciele marketingu, ja jako właśnie konsultant do, do, do spraw U X-a, osoby od pozycjonowania i osoby z handlu. No jakby ścierają się różne opinie, pomysły, jak tę stronę rozwijać, żeby po prostu ona lepiej działała pod wieloma mm, względami. No i teraz gdzieś tak między wierszami pojawiła się taka mała dyskusja na ten temat, co jest ważniejsze i że przez jakiś czas mocno się skupialiśmy na pozycjonowaniu, a gdzieś ten user experience jakby zszedł na dalszy plan, no bo wszystko jest podyktowane S E O, jakby takim powiedzmy wytycznym czy, czy oczekiwaniom robota Google, nie? Jeśli w ogóle można powiedzieć, że robot Google'a indeksujący i oceniający strony ma jakieś oczekiwania, no ale jakieś tam pewnie swoje cyfrowe oczekiwania ma. No i, i jakby można, można je spełniać, no jak je spełniamy jego cyfrowe zachcianki, no to można <laughs> zrankingować wyżej po prostu. No, no i właśnie pojawiła się taka, taka dyskusja, że co, co z tych rzeczy jest ważniejsze. No i teraz jako przedstawiciel U X, no to pewnie mógłbym od razu tutaj krzyknąć, że U X, U X najważniejszy, tylko na tym się skupmy, tam S E O to tam mniejsze, mniejsze, mniejszy temat. No ale to wcale tak niestety nie jest, albo istety. No bo słuchajcie, wyobraźcie sobie, że macie dwa sklepy. Nie? I jeden sklep, który powiedzmy nie jest zbyt często odwiedzany, ale ma doskonały wystrój wnętrza, doskonale zaprezentowany asortyment i tak dalej. Jest świetnie przygotowany. No i drugi, który jest w bardzo popularnej lokalizacji, ale jest taki troszeczkę zaniedbany, trochę nie do końca przemyślany, coś tam nie jest, nie jest zbyt dobrze zrobione. No i teraz, który sklep sprzedaje? No jakby, no, nieważne jakby czarować tą rzeczywistość, jakby chcieć przedstawiać to, że świetnie przygotowana przestrzeń handlowa będzie sprzedawać po prostu lepiej, no to i tak nie będzie, dopóki nie będzie klientów, tak? No w sklepie, który jest nieodwiedzany, nie ma klientów, tak po prostu, no bo nie ma kto tam kupować, nie? Jak nie ma klientów, oni nie odwiedzają, no to nie kupują siłą rzeczy, a w sklepie, który nawet nie jest zbyt dobrze przygotowany, może jest nawet trochę zaniedbany, cokolwiek innego tam jest, jest w nim źle zrobione, No to i tak ludzie kupują. Oczywiście kupują dużo mniej niż by mogli, dużo mniej niż byśmy chcieli, no ale jednak mimo wszystko kupują. Dlatego to skupienie się na, na pozycjonowaniu, skupienie się na działaniach pozyskujących ruch jest niezmiernie ważne. I, i nie ma czegoś takiego, że, że któraś z tych dziedzin jakby jakoś przoduje, tak? One muszą iść yy, jakby ze sobą w parze, tak? One muszą synergizować, a nawet jestem w stanie powiedzieć, że pozycjonowanie w wielu aspektach jest ważniejsze, no bo co z tego, że stworzymy świetne, intuicyjne rozwiązanie, świetnie coś przedstawimy, skoro yy, no, nikt tego nie zobaczy albo zobaczy to dużo mniej ludzi niż by mogło, nie? Z drugiej strony błędem jest też myślenie takie, że dobra, yy, nie ma co tam jakoś wielce, nie wiem, optymalizować, myśleć o tym U X-ie, myśleć, myśleć o tych doświadczeniach użytkowników, yy, dosypmy na maksa S E O, jak będzie mno-, olbrzymi ruch, no to to i tak będziemy w jakimś tam topie. Nie? No i to jest z kolei y, przesada w drugą stronę, nie? Gdzie myślimy o, y, o tym w takim kluczu, że po prostu zasypiemy jakiś y, produkt cyfrowy użytkownikami, no i siłą rzeczy, siłą skali tak będzie super, nie? Ale, ale y, zaniedbujemy w tym momencie inne, inne aspekty. No i tutaj oczywiście to jest po prostu nieskalowalne, tak? No bo y, jest jakaś granica tej ilości osób, które jesteśmy w stanie pozyskać w rozsądnych y, budżetach, albo nawet, nawet w nierozsądnych budżetach też jest jakaś granica, o którą uderzymy. No i teraz chcemy wycisnąć z tego ruchu ile się da i to jest rola, rola właśnie U X-a, nie? Więc, więc byłem gdzieś właśnie w takiej dyskusji, która się wywiązała. No i tutaj no absolutnie, absolutnie no S E O pod wieloma względami jest, jest królem, ponieważ daje tą szansę, że ktoś coś kupi, że ktoś skorzysta z naszych usług. I teraz dopiero user experience, nie, jakby on, on jest jakby no, nawet w kolejności, tak, no ruch najpierw musi być pozyskany i nagle user experience tę szansę sprzedażową po prostu winduje w górę, tak, dużo, dużo bardziej prawdopodobne jest, że ktoś kupi, nie? I na tym polega, polega ta synergia. Ale na przykład, znowu, gdybym miał jeden budżet, tak, i musiałbym wybrać albo jedno, albo drugie w jakiś sposób, albo musiałbym to podzielić jakoś procentowo, no to pewnie jednak uderzyłbym na początku w to pozycjonowanie, zbudował tam jakiś ruch, jakiś sprzedaż i potem wszystko to, co by się udało za pomocą tego takiego czystego, powiedzmy, pozycjonowania z nie, niezbyt zoptymalizowanym na przykład sklepem, reinwestować po prostu w U X-a, żeby go stopniowo podnosić tą, tą jakość tych doświadczeń użytkowników, nie? Nie, no oczywiście istnieją też sytuacje, które są idealne, znaczy powiedzmy bliskie ideałowi, gdzie budżet jest od razu na jedno i na drugie, tak? Inwestujemy ostro w S E O, inwestujemy ostro w U X-a, no idziemy równolegle, ramię w ramię, pozycjoner z designerami, z menadżerami projektu, z, z badaczami i tak dalej, no jakby idealnie. Idealna sytuacja, no ale ona oczywiście dotyczy tylko jakiejś tam części, części rynku, nie? Także Na wielu płaszczyznach można powiedzieć, że, że gdzieś jest taka konkurencja między tymi, powiedzmy, profesjami, między tymi podejściami, no bo pozycjonerzy chcą, no trochę nieważne jak, ważne, żeby pozycje były jak najwyżej, a U X-owcy mówią, nie kurde, nie możemy myśleć tylko o tym robocie, bo to potem nie będzie sprzedawać i tak dalej, nie możemy myśleć o tych robotach Google'a, tylko, tylko cały czas użytkownik, użytkownik i, i tylko nad tym się skupmy, jakby no to mogą się ścierać jakieś takie poglądy yy, skrajne. I o tym w ogóle, jak pogodzić ten świat pozycjonowania, jak pogodzić ten y, świat U X-a, to o tym nagram pewnie jeszcze kilka filmów, ale dzisiaj tak wprowadzająco y, do tematu. Gdzieś taka podskórna rywalizacja, powiedzmy, istnieje, gdzieś jakieś takie ścierają się czasem y, opinie, co jest ważniejsze. No nie ma tutaj rzeczy ważniejszych, a gdyby jednak próbować typować, co na, w pewnym etapie rozwoju biznesu internetowego jest ważniejsze, to wskazałbym na początku S E O, ale to po zakończeniu tego etapu wprowadzającego bardzo szybko się zmienia i, i ważniejszy staje się ten U X, bo on musi po prostu nadgonić te efekty, które już y, generuje S E O i y, zwrot z tej inwestycji y, po prostu maksymalnie wywindować w górę. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Do usłyszenia. Cześć.